Siemanko, tutaj Zelkowa Dama, jesteśmy dzisiaj na dawno granych Egg Warsach i jej ze mną.
Mysiałka, elo!
Patrz, z, z cyganową tą szkło znalazłam.
A ja mam pomarańczowe.
A ja jestem cyganem.
Jak zawsze.
<laughs> Dzięki. Dobra, ja biorę żelazo.
Nie bierę.
Bieraj. Dawaj, rozbieraj się.
<laughs>
Zbieraj się przede mną.
Jezu, nie.
O, normal, fajnie.
Normal, no to gites, majonez, elo.
Mm, tak.
<laughs> Witam.
Witam ponownie. Dobra, spadamy na środek.
To lecisz z tym koksem.
Tik, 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 tik.
Ja tu ulepszę, zajmę się jajkiem.
Mogę wam tak się przyznać, moi drodzy widzowie, no i ty, Duśka, też o tym, o tym jeszcze nie słyszałaś, że myślałam nad live'owaniem.
Uuu. Nad live'em.
Na razie tak yy, ewentualnie w weekendy i to taki godzinny, półtora godzinny maksymalnie stream, ale to musiałam pierwsze pomóc, poprosić kogoś o pomoc w ogarnięciu w tym, tego, bo nie, ja sama się na tym nie znam.
Huntera.
Między innymi, ale <laughs> jak będzie miał czas. A tak poza tym, no nie wiem, czy, czy to przejdzie i czy wy byście byli chętni na takie coś, moi drodzy widzowie, więc możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym na przykład raz w tygodniu, w weekend, jak wrócę na chatę, na przykład w sobotę albo w niedzielę live'owała.
O, tu jest jeszcze generator.
Jeśli tak, to możecie napisać. Szczerze mówiąc, najbardziej by mi sobota odpowiadała, gdyż yy, po prostu w niedzielę czasami wracam już do szkoły wieczorami, więc niestety, no, co za uparty człek. No, otrzep się, człeniu!
Co ty?
Dobra, mam dziesięć diaksów niestety, bo się mnie ty poczepił.
Ojoj.
Ale zaraz wrócę tam.
Run, Forest, run! Biegnie za tobą. Czekaj. <laughs> Nie widziałaś tego, co nie? Ty tego nie widziałaś.
Aha. Duśka!
Tak?
Proszę.
Dziękuję. A, przepraszam za wszelkie stuki i tak dalej.
Tak, y, Duśki klawiaturę jak zwykle słychać. Yy, masz zielełko?
Słychać? Słychać?
Ziele... No trochę. Tak, słychać.
<laughs>
Yy, potrzebuję ziarełka, bo nie mogę sprintować.
Um, co kup? To se kup.
No to se kup, kurde złachy. To se kup.
<laughs> Przepraszam bardzo, ja zginęłam.
I to nie było celowo.
Dobra. No oczywiście, że nie, tylko tak wpółcelowo.
<laughs> Nie. Myślałam, że trzymam shift, ale nie trzymam.
No to, to tak, no tak bywa. Że myślałaś, ale nie myślałaś.
Chyba.
O! E, jak ja go zabiłam?
Bo chyba go pocnałaś raz.
Znaczy ostatnio ja może go po prostu dotknęłam.
No.
Ostatnio go zmacałam.
O Jezu.
O, zieloni jajca nie mają, a to ten, co mi się czepił, zielony akurat.
No. Czekaj, pomarańczowy został jeden.
Dobra.
I z zielonych dwójka.
O, fajnie. Y, mam osiem diaksów ze środka znowu. Wracać, czy jeszcze pozbierać kilka?
Mm, uzbieraj trochę. Jeszcze dwa diaksy mam, drugi.
Mam dziesięć.
Drugi poziom. No to dobrze, no to wracaj może.
Dobra. Jeszcze zbiorę ostatnią turę i spadam. Jedenasty diaksik. Dobra, spadam. Yy, typo się nam wbił. I mamy po jajcu.
A. A ja go nie pokonam, ja nie mam se, se miecza.
Ja też nie mam miecza, ja go biję kilofem. Ej, te, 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 panie, panie.
Wyp.
Nie, nieładnie tak bić. Jezu, dwa serduszka.
Zginiemy. Elo. No i po grze.
I siadłam, dobra.
Nie było!
Trudno, bywa, też tak, niestety. Dobra, lecimy na kolejną.
O.
Leaf. <laughs>
Nie było.
Tak, tego nie było.
No. Chodź.
Forest. O, Forest to jest fajna mapka, lubię Forest.
Teraz.
Tak, lubię Forest.
Jest to purpurowi.
Ym... Purpurowi, dobra.
No to jest tak podróż.
Yy, kupię sobie oczywiście shellcrackera, bo mi się przydaje shellcracker.
Egarmor.
Moje umiejętności parkurowe równe zeru.
Spadam za tobą, bo się popatrzyłam na ciebie.
Oczywiście. Yy...
No czemu spadam za tobą?
<laughs> Dobra, jeden zero. Jestem cyganem.
No jestem... Nie wiem czym. Ciszej.
Mm, <laughs> cisza, jak tam cisza już? Siostra?
Tak. Młodsza niestety.
Niestety.
O pięć lat.
O kurde, ja mam młodszą siostrę tylko rok.
Tylko rok. Tylko rok.
No, brata o trzy.
Chodź tu. Dobra, ja ci rzucam. Okej, hop.
Hej hop, hej hop, do pracy by się szło.
I pierwszy. O, ty chciał mnie przygonić. Nie ma. Ja, ja zawsze pierwszą śmierć.
Dobra.
To buduje się.
Dobra, lecimy na środek.
Lecim z tym koksem.
Mam seta, mamy dwa stejki, więc już tak wiesz. Można powiedzieć...
Ja zbieram sobie na miecz i biegnę. Yy, znaczy, yy, jajko patula i biegnę tam do ciebie.
No. Daleko trochę jest do środka.
Yy, typ też biegnie na środku, znaczy dwóch typów.
Yy, tak.
Może uważaj.
Okej. Jestem na środku. Mam pierwsze diaksy.
Spoko.
O, o, o drugie diaksy też będę miała ja. Mam dziesięć diaksów już.
Spoko. Jajko potulona.
dwanaście. Gdzieś tu... O, właśnie, gdzieś tu złoto było, pamiętam.
Za tobą.
Ała!
Biegnę tam. Wracaj.
Dobra, spokojnie, uciekł, uciekł, uciekł. Poszedł sobie.
A ktoś... Czekaj, czekaj.
Uważaj, bo, żeby nam na jajco nie polazł.
Odganiam go, dobra.
Dobra.
Przestraszył się.
Mam... Oj, pu! <laughs> Tego nie było! <laughs> To tak przez przypadek to...
Poleciał!
Yy, dobra, chodź, wracamy na wyspę. Mamy osiemnaście diaksów, wystarczy nam spokojnie.
Y, ocenzurujesz to, elo. Magia montażu.
Dobra! Trudno. Yy, rozwalę mościk trochę.
No to rozwal. Nie informuj mnie, bo zawsze ja mogę spaść.
Co by się komuś... Yy, wiesz co, miałam też takie dwie wpadki, jak nagrywałam z Krzyśkiem. <laughs> Ale to już po prostu przyzwyczajenie. Przepraszam was, widzowie.
To jest przyzwyczajenie z Gravity.
Za dużo grania z tą bandą wariatów.
Może obsydianujemy jajko, jak, jak najbardziej.
Tak, tak, przyda się. Dobra, drugi poziom tego mamy. Może by tak jakiś sobie mieczyk kupiła?
Elo.
Może...
No to dobry pomysł, ci powiem.
<laughs> Fajnie by było. Mam jeszcze trzy diaksy jak coś.
No. Chodź.
Już rzucam ci. Chodź spać, do... Hops do dziurki.
O Jezu.
<laughs>
Jeszcze piętnaście diaksów.
Dobra, masz jakieś złoto? Daj złotko.
Ja bym nie miała.
Dobra, mamy już na jednego obsa.
Dobrze.
Ale nie, chyba pozbieram tak przynajmniej na trzy, żeby już kupić, co nie?
No, zawsze coś.
Bo tak na...
Zawsze może być jeden czy tam dwa niż wcale, elo.
Dobra.
Jeszcze dziesięć.
Jeszcze dwa złota i mam na drugiego obsa. Jeszcze jeden.
Wyjdę na świat.
Jeszcze jeden. O, mam na dwa obsia.
Elo.
Oś ty!
Mhm.
O ty, ty lobaćku.
Jestem kretą.
Jestem kretą. Dobra. Jeden.
Pozwól, że się napiję.
Dobra, bez spiny. Mamy drugie terminy.
Ahem. Jak myślisz, jak rozwalę blok diaksów, to coś się stanie?
Nie. Nie możesz rozwalić.
No czemu dopiero teraz mi to mówisz? <laughs> You can only break block.
No tak, bo nie możesz niszczyć bloków. Możesz tylko niszczyć sandstone'a, którego ktoś postawił albo ty postawiłaś.
Wiem. Już nie raz gram to.
No właśnie. Dobra, już mam na kolejne dwa opsa.
Dobrze.
Jeszcze jednego potrzebuję. Pięć, sześć. No szybciej! Siedem. Jeszcze trzy. I będziemy mieli full opsa.
Jej!
Jeden. Dobra, mamy na full opsa już. Full op- opcja będzie.
E, hashtag chamska reklama, zapraszam do mnie na kanał Elo.
Tak, yy, w międzyczasie właśnie jak tu budujemy, możecie wbić na kanał Duśki, pewnie będzie w opisie. I, i, i zostawić takiego prawilnego słupka.
Tak. Jutro w ogóle będę musiała nagrać filmik na temat e, informacji, dlaczego, dlaczego nie ma filmu na moim kanale od jakiegoś miesiąca.
No jak ty tak możesz?
A to przez to, że mój komputer po prostu nie ogarnia życia.
Dobra, jak coś, yy, zaobsowane jajecko mamy.
E, co tak słabo? Jeszcze jeden.
Jak mi złoto zakosiłaś?
<laughs> W sensie? No ty...
Zażuliłaś mi złotko.
No stałaś tu, patrzyłaś się tu, to ja podbiegłam sobie, zabrałam i wróciłam.
No właśnie, zażuliłaś mi złotko, ty wredna kobito.
<laughs> No dwanaście chcesz?
<laughs> No.
Masz.
Dobra, yy, trzeba by jakieś sety kupić i będziemy lecieć na tych, na czerwonych mi się wydaje.
Poczekaj, najpierw złoto ulepszymy, żeby mieć coś.
Ym, kupię troszkę żarełka, masz jakieś czy nie?
Mam siedem.
Dobra.
Spokojnie. Ja się, ja o siebie zadbałam, elo.
Okej, dobra, może by jakieś refy kupić.
No to dobre.
Jak mamy się iść na, na wojnę, to może by tak kilka refów mieć. Po cztery refy.
Okej.
No.
Dobra, jeszcze jeden diaks i mamy czwarty poziom złota. Rzuca mi na głowę jabłka, może mnie to bolało.
Na pewno. Już to widzę. Dobra.
Jezu, ja pamiętam, jak...
E, ja, kup ja kupuję budulec i już się będę budować do tych. A ty możesz jakiś łuk się zaopatrzyć ewentualnie.
Dobrze. Ja to pamiętam, jak kiedyś tam z kimś grałam na survivalu.
Tam po prostu się biliśmy na łapki. No to mój kolega zszedł.
Nie chcę ci nic mówić, ale zostały dwa teamy oprócz nas.
Wiem o tym. No i on szedł na dół, do takiej dziury. No to ja mu rzuciłam kobel.
Yy, chyba jednak nie muszę się pchać tam do zielonych.
No to nie pchaj się. Po co ma się pchać?
Dobra, yy, trzeba by się szybko ogarnąć, bo oni mają...
Nie zapraszaj. Ciszej.
A nie, oni są bez se-, znaczy oni są bez jajca, ale s-, dobra. Wbijać by się przydało do nich jednak mimo wszystko, bo oni są niewybici jeszcze.
Przestań.
Duśka!
Ja.
Już, chodź.
Czekaj, zbieram na seta. Na mieczyk.
Za późno.
Dobra, na mieczyk sobie tylko uzbieram. Mam mieczyk. Lecę. Elo, koelo. Elo, koelo. Biegnę tam. Pierwszy.
O! Siądzie. Dobra.
Drugi.
E, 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 taki cwany? Dobra, pięknie, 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 pięknie załatwiłaś to.
<laughs> Ja zawsze.
Pięk-, piękne to było, Duśka. Dobrze, w ten łuk się zaopatrzyłaś.
<laughs> Łuk na propsie.
Ej, kupić na drugą warstwę obsa, bo mam staki trzynaście tego.
Mam dwadzieścia dwa.
To można kupić drugą warstwę obsa.
Jestem za, chodź. Dam ci.
Mam już osiem.
Tylko uważaj, żeby tam się nie budowali przypadkiem.
Dobra, to tam pilnuj mnie, okej?
Czekaj, bo ja schodzę na dół. To jeszcze dwa diaksy i mam seta. Teraz dziesięć jeszcze na e, kilof. Elo.
Brakuje mi jeszcze raz, dwa, trzy obsa. trzydzieści złota mi brakuje.
Spoko. Jeszcze dwa diaksy mam kilof.
W sumie już mam. Dobra.
Dobra, ja sobie zbieram na...
Ale chyba już nie sandstone'ować tego, co nie?
No.
A, przydałby nam się diaksowy kifol, bo pewnie mają ten obsa na jajcu. Ej, idą, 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 idą.
Odwróć się. Przestraszył się. Patrz, co mam. Odwróć się.
Już. No i nice.
Ja myśl... pomyślałam o tym.
Ej, jesteś dobra, po prostu się tym co robisz. Czekaj, na kij mi ten jeden ops. Ja się tak zastanawiam. Dobra, walnę go gdziekolwiek. E, e, budują się, budują się.
Widzę to.
Dobra, to ja zbiorę sobie chociaż diaksy na łuk i miecz.
Dobra.
Boże, kiedy ja w Egi grałam, masakra. Nie chcę wam nic mówić, ale kiedy my to nagrywamy, to jest piątek, dwudziesta pierwsza wieczorem.
Elo.
O, pięknie, dobra.
Drugi spadł też sam z siebie, ale dobra.
Ej, dobra, to można się w sumie budować do nich, bo oni nic nie mają. Przychodzą do nas bez...
Ja mu nic nie... Ja temu z, za narkowi nic nie zrobiłam.
Dobra, yy, dwadzieścia cztery mi potrzeba. Trzy, cztery, dobra. Yy, mam miecz i na łuk.
Spoko.
Ej, daj trochę złota.
No już sobie uzbierałam połowę z...
Podziel się posiłkiem.
<laughs> Czekaj, zaraz się podzielę. Teraz tak. Czekaj, ty masz cztery, powiadasz, złote jabłka.
Tak.
To masz jeszcze osiem.
O kurde.
Już się podzielę jeszcze strzałami, masz sześćdziesiąt dwa. My friend.
Dobra, y, potrzebuję trochę budulca w razie czego.
No właśnie też chciałam, ale teraz zakosiła.
Dobra, dam ci połowę, spokojnie. Mam.
I bu... i... Elo. Idziemy. Hej ho! Hej ho! Idziemy niszczyć. O! Jest serio późno, ja nie myślę, co gadam.
No, ja też. Jestem zmęczona jeszcze. Chyba y, źle, źle siedzę, bo mi niewygodnie mnie bark boli, ale trudno jakoś. Przeżyję do końca nagrania. <laughs> Dobra, lecimy na pełnej. Hmm. <laughs> Jak się przestraszyła! Dobra, ja się buduję do nich na jajca, od razu będę się tam bawić.
Wypadł. Chodź tutaj.
To ty się z nimi pobaw, okej?
Dobrze.
Ona we mnie strzela, czy mi się wydaje?
Nie, to ja.
Bo tak mi jakieś takie partikle zaświeciły się koło nosa.
Biegnie do nas.
No to się zajmij nią, ty sobie poradzisz chyba, co nie?
Kurde.
Co jest?
Ale zobaczyła, że mamy obsa.
I się cofnęła. <gasps> Zrzuciła mnie typeska! I zniszczyła most! O, o, o.
Uważaj.
Dobra, uciekła.
A gdzie ona jest?
Y, na drzewie?
Ja chyba tak. Czekaj.
Widzę, widzę ją, widzę ją. Chodź tu. O tutaj o.
Elo.
Ale trzy, dwa, zero, dobra.
<laughs> Jest zawsze. No to co? No to...
Dobra.
Ja tam lecę, co nie?
Wbijasz się do nich?
Tak.
Dobra. Przydałoby się im od razu jajko zniszczyć i kończymy tę zabawę, bo to nie ma sensu się męczyć.
No ja to zwłaszcza jeżeli...
Bo to jest nudne.
No je nudne. Niech zginą, przypadną.
Gin przekadnij. Po, co ja? Zgin przekadnij? Co ja gadam? Zgin przepadnij ich.
Pokopię sobie stone'a, którego nie mogę. W międzyczasie. Dobra, mam na łuk i na miecz.
Dobra, ja idę od strony niebieskich. Mają fajny mościk.
Ok. Okej.
Poelo.
Dobra. Ja mam pilnować wyspy pewnie.
dwa zero. Tak. To nie zginę, znając mnie.
No zapewne. Znaczy... <laughs>
Na pewno. <laughs> Dzięki, że we mnie wierzysz, kung fu przyjacielu. Kurde, nie mogę.
Dobra, mam trochę strzał. Tam ktoś biegnie do ciebie chyba.
Teraz mi po... Ty piara, wy!
Padł.
Ty, co ona robi?
Może się odpaliła.
No. Malagi.
Aha, dobra. Ym, ja może bym sobie chociaż trochę seta kupiła. Bo tak wiesz, wszystko fajnie, pięknie, tylko że seta nie mam nic.
Ona będzie się na mnie teraz fokusować, przydasz mi się tu.
Dobra. To ja sobie kupię tylko kifol. I tyle. Yy, kifol i bloki jakieś, okej? Hyc.
Elo.
Już? Dobra. Walić to, idę do ciebie. Jestem bez seta żadnego.
Już nie.
No ale gdzie...
Elo.
A gdzie drugi?
Nie wiem.
Ej, żeby nam na jajce zaraz nie zaczaił ktoś.
Poczekaj.
Ja chodzę po środku, ale nie widzę.
Poczekaj, zaraz kupię kompas. Potrzebuję tylko... Tylko jedne... To!
O kurde!
Teraz zabij go. On jest na naszej wyspie.
Wiem, widzę. Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go.
On teraz nie spadło.
No chodź, no chodź.
Ciszej! Nie zgin, gdzie on jest?
On jest u nas na wyspie, tłuczkę się z nim. A, zabił mnie! <laughs> Bo nie miałem seta!
Zelek. Jaki on ma set?
Skórzany zwykły. Biegnij, Duśka, na niego. No się czai na ciebie.
Widzę.
Ale on nic nie ma, on ma tylko kamienny mieczyk. Tylko uważaj, bo on będzie chciał cię zepchnąć, zepchnąć. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Odepchnij go.
Kurde.
No, Duśka!
Ja do niego nie podejdę.
Uważaj, uważaj. Bardzo dobrze, strzel mu w gębę. O! O! Pięknie! I teraz bijaj, teraz bijaj. O, pięknie.
Teraz będzie skakać, co nie?
Zestrzel.
Głupi.
Duśka, ze zepchnij cię, zepchnij cię!
Nie, nie zepchnie.
Fuck?
Uważaj, uważaj, uważaj!
Fuck? No ten typ...
Duśka!
Nie, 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 nie!
Nie! <laughs> Duśka! O Jezu! Dobra, niestety. <laughs> Ale nam to nie wyszło. Dobra. W takim razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Komentujcie, lajkujcie, subujcie tam Duśkę. Yy, do następnego. Trzymajcie się i hej!
Pa, pa.